Klaudia, fajnie Cię widzieć po igrzyskach. Jesteś z drużyną, co oznacza, że cała drużyna jest już w komplecie. Jak wrażenia z powrotu do klubu, a przede wszystkim jak wrażenia z pobytu w Paryżu?
Wrażenia są niesamowite i myślę, że zostaną ze mną do końca życia. Tak naprawdę mój debiut na igrzyskach, sama otoczka wioski i pobytu w Paryżu była niesamowita. Przygoda, przygoda i spełnione marzenie tak naprawdę. Tęskniłam za klubem, więc już jestem w ŁKS-ie. Cieszę się, że jesteśmy całą drużyną w całym komplecie, także szlifujemy każdy element, bo już ten weekend zagramy pierwsze sparingi.
No właśnie, pierwsze sparingi, pierwsza okazja do zobaczenia Was w nowej odsłonie w tym sezonie. I dla nas ta okazja jest dość szczególna, bo przy okazji drugiego memoriału Michała Cichego. Minęło już 2 lata, a Michał cały czas jest gdzieś w naszych sercach, w tej hali. Czy cały czas czujecie gdzieś jego obecność?
Ja myślę, że na pewno, szczególnie ja dobrze znam Michała. Jest tutaj dużo nowych dziewczyn, gdzie tak naprawdę powiedziałyśmy, kim był Michał i wiedzą, co to jest za memoriał. Więc no ja ten tak naprawdę turniej będę grała w serduszku z Michałem. No nie powiem, bardzo, bardzo tęsknimy za nim i był wyjątkową osobą i bardzo, bardzo go brakuje. Dużo się nauczyłam i mam gdzieś te jego tipy dalej, stosuję, także no, tęsknimy bardzo.
Będzie to też pierwsza okazja do spotkania się z innymi zespołami, sprawdzenia się na ich tle, jak się czujecie przed sezonem. Start sezonu za miesiąc, czyli już jesteśmy ponad połowie drogi przygotowań. Już jest ten okres wyjścia z ciężkiego treningu i trochę zabawy z grą będzie.
No, patrząc na cały okres, to ten czas naprawdę upływa bardzo szybko, to granie już się zaczyna. Wciąż jesteśmy w ciężkim okresie treningowym, ale gdzieś powoli luzujemy te obciążenia. I czekamy bardzo niecierpliwie na pierwsze sparingi, bo zaczęliśmy już drugi tydzień tak naprawdę grania w szóstkach i naprawdę wygląda to dobrze, więc musimy się sprawdzić z danym przeciwnikiem, zobaczyć, na jakim poziomie tak naprawdę jesteśmy.